Hej, witam Was bardzo serdecznie. Cieszę się, że jesteście. Słuchajcie, mam tutaj przygotowanych <laughs> dużo różnych rzeczy, jak widać, albo i nie widać, ponieważ chcę Wam dzisiaj pokazać moje sposoby na czyszczenie biżuterii. Tutaj Wam zostawię link i zostawię go też na dole do filmu dotyczącego przechowywania biżuterii i tego, jak ja <clears throat> to robię, jakie ja mam pomysły takie na to, jak tą biżuterię zorganizować w sposób taki zrób to sam. Natomiast tam właśnie zapytałam, czy chcecie zobaczyć, jak czyścić biżuterię i bardzo byliście na to chętni, więc zapraszam, pokażę Wam kilka sposobów. Przede wszystkim chcę zacząć od całego rodzaju biżuterii, który zawiera jakieś kamienie. Czyli są to na przykład pierścionki z cyrkoniami, czy jeżeli jesteście aż takimi szczęściarami, to ze wszystkimi innymi szmaragdami, rubinami, diamentami, brylantami. Czyli wszystko to, co zawiera kamienie. Taką biżuterię czyści się najgorzej pod tym względem, że nie możemy wykorzystać wielu środków do tego przeznaczonych, ponieważ niszczą one właśnie nasze kamienie szlachetne. Dlatego do biżuterii takiego typu, gdzie właśnie jakieś kamyczki macie, żeby jej nie zniszczyć, sprawdzi się najprostszy sposób i sposób, który jest polecany również w zakładach, w sklepach jubilerskich i to nie są jakieś moje wymysły. Czyli mam tutaj przygotowaną miseczkę z wodą, z letnią wodą, w której rozpuściłam odrobinę płynu do mycia naczyń. I wystarczy wziąć sobie na przykład wacik, zamoczyć w tej wodzie z tym płynem do mycia naczyń, oczywiście nadmiar odsączyć i naszą biżuterię w ten sposób wyczyścić. To jest dobry sposób właśnie, ponieważ płyn do mycia naczyń ma silne działanie odtłuszczające, więc taką biżuterię, którą nosimy na dłoniach, gdzieś, gdzie miałyśmy jakiś kosmetyk, jakiś krem do rąk, gdzie mamy jakiś tam kontakt z twarzą, z podkładem, to się bardzo, bardzo fajnie sprawdzi. Także sobie taką biżuterię czyścimy właśnie płynem do mycia naczyń. Teraz to wystarczy tylko otrzeć, najlepiej ręcznikiem papierowym czy chusteczką. Świetne też są ściereczki z mikrofibry. Wystarczy to osuszyć i nasza biżuteria jest już czysta. Zobaczcie, jak się pięknie błyszczy.
Czyściutki, piękny pierścioneczek. Także to był sposób numer 1. Sposób numer 2 to będzie to już sposób taki, który sprawdzi się przy większych zabrudzeniach. Możecie do niego użyć, słuchajcie, takiego wynalazku. To się nazywa chusteczka do czyszczenia srebra, złota, miedzi i jej stopów. To jest impregnowana tkanina, która czyści, poleruje srebro, wyroby platerowane, złoto, miedź i mosiądz. Opóźnia proces ponownego ciemnienia. Nie wiem dokładnie, gdzie to można kupić, musicie sobie wrzucić w Google, bo po prostu u mnie w domu już to było i tyle. Tak wygląda ta ściereczka. Jest taka troszeczkę w dotyku podobna do flaneli. Takie mam odczucie. Natomiast ona jest tak naprawdę nie tyle dobra do samego momentu wyczyszczenia biżuterii, tylko już po czyszczeniu do jakiegoś tam drobnego polerowania. Ale równie dobrze taką ściereczkę możecie zastąpić ściereczką z mikrofibry, po prostu najzwyklejszą bawełnianą ściereczką, ręcznikiem papierowym, wacikiem. Naprawdę czym tam chcecie. To nie jest konieczność, to jest fajny gadżet, ale nie jest on konieczny. A z takich sposobów właśnie na trudniejsze zabrudzenia. Przede wszystkim są takie gotowe płyny do czyszczenia biżuterii. Ja ten muszę w ogóle <laughs> troszeczkę sobie tu już poruszać, bo jest go niewiele, żeby nam spłynął. To jest płyn do czyszczenia srebra i złota. Nadaje im długotrwały połysk, czyści, poleruje. Posiada przyjemny, różany zapach. Zaraz coś o tym powiem. Mamy mocno wstrząsnąć butelkę, na wilgotną szmatkę wylać trochę płynu, rozprowadzić po przedmiocie. No i mamy pocierać, pocierać, pocierać i już. Tutaj mamy mniej niż 5% mydła, konserwanty i substancje aktywne. To jest firma Kiwi. Takie produkty znajdziecie tak naprawdę pewnie w marketach, gdzieś tam na działach do czyszczenia, pewnie gdzieś w jakichś mniejszych zakładach jubilerskich i takich produktów najczęściej bym szukała w jakichś takich dziwnych punktach, typu, nie wiem, punkt, gdzie mają wszystko, dorabianie kluczy, naprawianie butów, to tam pewnie też by się coś takiego znalazło. Tego trzeba poszukać, na pewno też będzie w internecie. Tutaj mamy <laughs> informację, że to jest produkt, który zawiera różany zapach. Słuchajcie, jak ja bym takie róże miała dostać, to bym chyba nigdy w życiu nie chciała dostać kwiatów, ponieważ ten preparat pachnie taką zatkaną rurą, kanalizacją. Zapach jest koszmarny. No ale cóż. Tutaj według producenta mamy to wylać na wilgotną szmatkę. Ja tego próbowałam już wielokrotnie i szmatka mi się nie sprawdza. Tu mam ten wacik. Wezmę sobie ten wacik wilgotny, który mam od czyszczenia pierścionka. On nie jest jakiś tam bardzo czysty, brudny. I muszę sobie troszeczkę tego płynu wylać. Tylko tak jak mówię, ten produkt mi się kończy, na dodatek jest dosyć gęsty. No naprawdę zapach jest po prostu totalny. To jest taki różowy płyn. Ja tutaj, żeby Wam pokazać, jak to działa, specjalnie sobie zapuściłam do filmu i bardzo dawno czyściłam ten łańcuszek. On jest, słuchajcie, srebrny, a wygląda, jakby był czarny. I po prostu, żeby długo to nie trwało, to chociaż tutaj kawałek sobie tym płynem pocieramy. Ale to jest płyn, którego na pewno nie możecie użyć przy biżuterii, która właśnie zawiera kamienie, która jest jakoś tam bardzo ozdobna, ma jakieś korale, kamienie, kryształki. No bo zniszczycie sobie taką biżuterię. Także to musimy sobie pocierać. Łańcuszek to nie był najlepszy pomysł, bo łańcuszki się w ogóle źle czyści. Brud nam zostaje tutaj na waciku. I efekt jest już tutaj taki. Nie będę tego już tutaj dłużej robić, żeby to długo nie trwało, natomiast Wam pokażę może przed i po. No to było tylko kilka potarć. I tutaj mamy brudny, a tutaj mamy już troszeczkę wyczyszczony. <clears throat> I po prostu musimy sobie tą biżuterię całą wypolerować. Natomiast jeszcze innym sposobem, takim już najbardziej domowym i najbardziej babcinym, to jest, słuchajcie, czyszczenie, tak jak ten produkt sprawdzi Wam się zarówno do złota i do srebra, i tak jak płyn do mycia naczyń z wodą sprawdzi Wam się do złota i do srebra, to jest też sposób tylko do srebra, czyli to jest pasta do zębów. Ja słyszałam skrajne opinie na ten temat. Jedni bardzo lubią taki sposób, inni twierdzą, że może to biżuterię zniszczyć, że to niedobrze, że to może nam biżuterię porysować. No słuchajcie, ja ten sposób znam od lat, stosuję go od lat i nigdy sobie żadnej biżuterii nie zniszczyłam. No natomiast skoro opinie są różne, to ręki sobie nie dam odciąć. Znowu nakładam sobie pastę do zębów. I to musi być biała pasta do zębów. Dzisiaj się naszukałam, czy w domu mamy jakąś taką, bo na przykład kiedy są takie pasty bardziej żelowe, jakieś niebieskie, w ten sam sposób jak poprzednio, to się nam nie sprawdzi. Także Także musi to być biała pasta do zębów i mam wrażenie, że ta pasta czyści najlepiej srebro. Zobaczcie, ile już tego tutaj zostaje. I znowu sobie tą pastą polerujemy i ścieramy cały brud. I później tylko musimy ją spłukać wodą. Także znowu, no, łańcuszek się dosyć ciężko w ten sposób czyści, bo nam ucieka. Ale da się, to chwilę musi potrwać. I da się spokojnie to wyczyścić. I tak naprawdę no, to są wszystkie moje sposoby. Ja najbardziej lubię chyba jednak tą pastę do zębów, bo <laughs> lubię też zapach, jaki nam na biżuterii zostawia. Tylko pastę do zębów musimy opłukać. Nie da się tego pozostawić na biżuterii. Pozostanie Wam nalot. Ja oczywiście znowu no, nie będę tutaj przy Was całego łańcuszka czyścić, natomiast no, mamy już tutaj ten kawałek wyczyszczony pastą do zębów, więc jak widzicie, poszło to szybciej niż tym płynem gotowym do biżuterii. I tak jak mówię, tą gotową, tą taką ściereczką przeznaczoną do czyszczenia biżuterii, raczej biżuterii jako takiej nie czyszczę, tylko już później po wyczyszczeniu, czyli właśnie jak mam ten łańcuszek wyczyszczony, to sobie mogę go osuszyć i wypolerować. Ta ściereczka też przy takim łańcuszku takiego typu, jaki ja tutaj mam, też nie wiem, czy będzie to widać. On tutaj ma takie, nie no, nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. Jest taki, wiecie, ty, ty, ty i czasami <laughs> niektóre tutaj takie niteczki i kłaczki lubią się do niego zaczepiać, więc tutaj na to trzeba uważać. Także ja sobie będę tutaj nadal czyściła moją biżuterię. Polecam Wam właśnie sposób do srebra z pastą do zębów. Polecam Wam najlepszy sposób, to jest po prostu woda z płynem do mycia naczyń. To Wam na pewno Waszej biżuterii nie zaszkodzi. A takie gotowe płyny do czyszczenia już polecam przy bardzo mocnych zabrudzeniach, zaśmiedzeniach. I uczulam, żeby uważać szczególnie na biżuterię z kamieniami, bo to bardzo łatwo uszkodzić, porysować i są to zmiany nieodwracalne. Dajcie znać, który Wam się sposób najbardziej spodobał, czy czegoś się dowiedziałyście, jak wyczyścicie swoją biżuterię, a ja tutaj sobie czyszczę i z Wami się żegnam. Do następnego. Pa, pa!